Świat patrzy na mnie swoim rozsądkiem, nadąsanym jak stara matka. Płaczę w krużgankach domu. Myślę, tylko w zapomnieniu pewna jestem swej niepewnej drogi.
Ty mnie nie wodź na człowiecze pokuszenie, ni mądrością nie zatruwaj serca świecie, mej tęsknoty mi nie pętaj czasu cienie. Daj mi lecieć, daj mi lecieć, bo mi śpiewać kazał Pan, co mi ptasią duszę dał, bo mi śpiewać kazał Bóg, byś zapłakać czasem mógł. Hej da da, hej da da, ja śpiewam twoje łzy. Hej da da, hej da da, ja śpiewam twoje łzy. Ty mi świecie nie obrączkuj obietnicą, nie wykrzykuj cudzych haseł moim gardłem i nie próbuj wodą popić mnie nieżywą. Kiedy pragnę, kiedy pragnę, ty mnie nie każ stać się tylko ptasim echem. I nie czekaj, żeby miłość we mnie zbrzydła. Nie dogonisz mnie śmiertelnym swym oddechem. Ja mam skrzydła, ja mam skrzydła. Bo mi śpiewać kazał Pan, co ptasią duszę dał, bo mi śpiewać kazał Bóg, byś zapłakać czasem mógł. Hej da da da, hej da da di, ja śpiewam twoje łzy. Hej da da da, hej da da di, ja śpiewam swoje łzy.
Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj mamy przyjemność gościć koleżankę. To będzie jej wieczór autorski. Będzie to wieczór Karasińskiej. Wszyscy Państwo znają Anię Karasińską z tego, że śpiewa. Yy, śpiewa, gra na gitarze, a mało kto wie o tym, że Ania pisze wiersze. Ujawniła się trzy lata temu w taki sposób, że pierwsze czytanie jej wierszy publiczne było, odbyło się w Radiu Opole. Proszę. Ja ze swojej strony mogę tylko powiedzieć, że pisze ciekawe wiersze, miło się ich y, słucha. Y, a oprócz tego chciałam podziękować też Ani za to, że jej wieczory sprawiają, że pozytywkę odwiedzają ludzie, którzy do nas rzadko kiedy przychodzą. Bardzo Państwu dziękuję, a Ania będzie miała częściej swoje wieczory autorskie. Proszę Państwa, Anna Karasińska.
Bardzo dziękuję szefowej pozytywki pani Barbarze Pachurze, osobistej koleżance również, i pewnie z Państwa także znajomej. Proszę Państwa, ten wieczór jest jakby namówiony przez moich przyjaciół pozytywkowych. Ja nie planowałam tego wieczoru długo, jeszcze aż długo, ale okazało się, że kiedy robiłam po prostu swój taki porządek, że tak powiem, poetycki, okazało się, że te wiersze trochę się znalazło, bo ja się bałam, że ja po prostu mało, bo ja naprawdę bardzo mało piszę, rzadko piszę i po prostu myślałam, że nie będę miała z czym do Państwa tak naprawdę nowym przyjść. Okazało się, że coś jest, że nie jest tak źle. Mam nadzieję, że to się po prostu Państwu spodoba. No i tyle póki co. Ja siadam i zaczynamy. Proszę pić kawę, herbatę, częstować się tym, co jest na stole, bo do domu nie zamierzam tego brać. Żeby było O tajemnicę, o Tobie tajemnico moich myśli nieprzeniknionych, skwarze dnia i mroźnych zim, Ty, co okiem nie mrugniesz na me istnienie kamienia, czekającego na Twoje podniesienie z nędzy głodu i smutku tajemnic mijającego czasu. Piastunku mego serca, ogrzej mnie ciepłem Twoich rąk. Kiedy przecieram oczy, to myślę, że widzisz mnie na jawie i we śnie. I nie ma chwili w oddechu, żeby nie pomyśleć, że blisko Ciebie to bliskość. Otacza mnie Duch Boży na radość, którą mam dla Ciebie. Niech miłość, która obok jest, nie biegnie wciąż na oślep, bo to, co proste jest, takie proste jest, na wyciągnięcie ręki.
Samotność jest jak ślepy zaułek. Przechodząc się między kamiennymi ulicami, upijałam się swą samotnością, radością spotkania wolności, ale jakiej dziś pytam? Kiedy umrę, będę ptakiem wędrownym, dotknę wszystkiego i każdego, którego bałam się tknąć na znak wyklęcia. Samotność to ślepy zaułek nieprzemijającego smutku.
Jeszcze się tyle stanie, jeszcze się tyle zmieni, rosną nam nowe twarze do słońca. Popatrz, drzewo się czesze, drzewo olbrzymie, powiewie gałęźmi wiatr pisze. Rzeka się śmieje dobrą nowiną, wszystkie żale odpłyną. Jeszcze się tyle stanie, jeszcze się tyle zmieni, rosną nam nowe twarze do słońca. Jeszcze się tyle stanie, jeszcze się tyle zmieni, rosną nam nowe twarze do słońca. To tak powiem woli wyjaśnienia, że ten, ten utwór był dedykowany dla mojego już bardzo młodego przyjaciela, który siedzi na samym końcu sali, który świetnie zna poezję i tak myślę, że zrozumie. Bardzo zapraszamy serdecznie. Czekaliśmy na was.
Chciałabym umrzeć szczęśliwa, by nie żałować tego, czego nie mogłam mieć. Chciałabym umrzeć pożegnana, by nie tęsknić. Chciałabym, aby całe to, co jest, było zawsze ze mną, w każdej cząstce mego ja, jak cichy tlen, czekając na zmartwychwstanie. Ale nie trzeba być wiekowym, żeby o tym myśleć. Ja o tym myślę wciąż. Dziś nie jest wstyd wahać się, w progu serca stać, tak na wprost, jak ćma spuszczona z łańcucha nocy. Wejdź, ogrzej się. Dziś nie jest wstyd rzucić swoje niespełnienie za progiem. Wejdź i bezpowrotnie zalęgnij się w moim sercu.
Zapatrzona w horyzont, błękitów granie, cała staje się ciszą, jasny Panie. Już nie ranią mi serca cierniste gaje, w śpiewie morskiej hosanny z martwych wstaje. A ty mnie kołysz, a ty mi graj, a ty mi falo zapomnieć daj, a ty mnie utul, a ty mi nuć, a ty mnie, Boże, od nowa stwórz. A ty mnie kołysz, a ty mi graj, a ty mi falo zapomnieć daj, a ty mnie utul, a ty mi nuć, a ty mnie, Boże, od nowa stwórz. Zasłuchana w poszumy anielskie nuty, z czystej wody się rodzę po raz drugi. Jestem rybą złocistą w morskiej toni, to morze jest kroplą w Bożej dłoni. A ty mnie kołysz, a ty mi graj, a ty mi falo zapomnieć daj, a ty mnie utul, a ty mi nuć, a ty mnie, Boże, od nowa. A ty mnie kołysz, a ty mi graj, a ty mi falo zapomnieć daj, a ty mnie utul, a ty mi nuć, a ty mnie, Boże, od nowa stwórz. Na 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 na.
Stało się, nie ma się. Rozpostarłeś skrzydeł swoich obręcz na podróż w jedną stronę. To nic, że starczało cię tyle, co niby ogarek, niby nic, do poduszki łez sennych kiść. Nie zachodź dla mnie słońce zbyt szybko. Stań za błękitną szybką, schowaj się na lata wielkie, nim odbierzesz moje serce. W błękitną przestrzeń kaczańców i róż, pachnącego lata zbóż, jesiennej latarni, wzorów i radości jesiennego koloru. Utul mnie różańcem z białych chmur, z dziecinnym uśmiechem powiesz, to już.
Chłopiec, któremu poświęciłam więcej uwagi niż kiedykolwiek innemu, miał trzynaście lat. Barczyste plecy, ładne oczy i sine usta. Miał jedną wadę, wadę serca. Jednym światłem, jaki wówczas mieliśmy, to te dwieście metrów szpitalnego korytarza. Kilka okien, dwa łóżka, jego i moje, które wówczas były najważniejsze na świecie. To jedno okno liczące się najbardziej w tych metrażach. Nasze okno. Cały horyzont na świat, gdzie dzień padał i noc padała, choć tak naprawdę nie miało to żadnego znaczenia. Każde z dwudziestu czterech godzin było naszym jednym i nieodwracalnym momentem wspólnego przeżywania każdej z tych chwil. Parapet był naszym wejściem i wyjściem z rozmów. Z czasem stał się naszym konfesjonałem, przez którego grzechy nasze przelatywały jak nieme krzyki. Strach. Nie czuliśmy strachu. Mieliśmy wiarę w siebie, bo Boga trudno było tam szukać. Byliśmy wszystkim dla siebie. Każdy z nas chciał żyć dla drugiego, nawet nie dla siebie samego. Przeżyć to przeżyć było największą zagadką, największą tajemnicą naszego lęku i strachu. Dwoje dzieci, jak na huśtawce, dwa życia, podobny schemat. Życie nad przepaścią w pozycji siedzącego dziecka na łóżku szpitalnym. Towarzysząca biel, jakbyśmy w chmurach żyli. Najpiękniejsze królestwo miłości i zależności, nadzwyczajnego przyciągania się ciała, tylko w wyobraźni. Mój rycerz z wenflonem w ręce nigdy się nie poddał. Ale muszę pan, Państwa rozczarować, że poddał się bardzo długo, długo później. Jeśli będę już słaba i do tego świata pozostanie mi jeszcze chwilka, nic nie mów. Postaw mi różaniec jak karty, na drogę rzucone mimochodem. I świec tysiące zapal mi, bym nie błądziła, dokąd mam iść. I na chwilę przed rozstaniem rzucisz mi pośpieszny amen. Czego Państwu bardzo serdecznie życzę. Dbajcie o siebie, pielęgnujcie, kochajcie i nie zapominajcie o artystach, bo są ważni. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Proszę Państwa, cudne. Pozytywka jest otwarta dla wszystkich. Mam nadzieję, że nie zanudziłam tą poezją. Mam nadzieję, że Państwo jeszcze na chwilę zostaną, zjedzą, co mają zjeść, jak obiecali. To nie wymaga, nie wyganiamy nikogo, ponieważ dzisiaj Basia ma urlop, tak? A, czyli, a, czyli jemy, pijemy i czekamy. W takim razie nic nie, po prostu posiedzimy do rana. To znaczy. Tak, już nam zaprosicie. Dziękuję siostrze, serdecznie Państwu. Kartony do siebie bardzo, bardzo serdecznie. E, liczę na, na, na Wasze spotkanie nie tylko na pozytywce oczywiście, ale w każdym innym czasie. Dziękuję serdecznie.
Złota wiśnia. Chyba się muszę przemalować.
Dziękuję. Dziękuję Państwu pięknie. Zapalamy się. Barbara, Barbara.
Dziękuję, dziękujemy Państwu bardzo serdecznie. Aniu, to był bardzo fajny wieczór. Proszę Państwa, dla mnie to było tyle miłe i ciekawe, że ja byłam też w momentach, kiedy powstawały te rzeczy. To jest jeszcze dla mnie o tyle fajniejsze i bogatsze, kiedy wiem, w jakim momencie one powstawały te rzeczy. Ja myślę, że nie, nie pozwolimy tutaj Ani tak jeszcze zejść. Proponuję, żeby Ania jeszcze nam coś zaśpiewała, ewentualnie jakiś tam bis, proszę Państwa, i tak? Aniu, poprosimy Cię jeszcze o bis.
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu, tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Da, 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 ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Da, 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 ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Pewien stary ktoś, kto miał do zdać, zgubił nagle sens i w złe kroki wpadł. Choć majątek niósł, on nie stoczył się, wytłumaczyć umiał sobie wtedy właśnie, że, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Da, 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 ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Jak rozpoznać ludzi, których już nie znamy? Jak pozbierać myśli z tych nieposkładanych? Jak oddzielić nagle serce od rozumu? Jak usłyszeć siebie pośród śpiewu chmur? Jak rozpoznać ludzi, których już nie znamy? Jak pozbierać myśli z tych nieposkładanych? Jak oddzielić nagle serce od rozumu? Jak usłyszeć siebie pośród śpiewu chmur? Że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Że ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.